Crazy motherfucker.
Która trasa dzisiaj była najlepsza?
No chyba ta druga, tylko nie pamiętam, jak ona się nazywała.
Offroadowa? Było dużo błota?
Offroadowa. Było bardzo dużo błota.
Zakopaliście się?
Nie.
Ja, to gratulacje, super, to miłej zabawy.
Dreams that you dream of once in a lullaby. I, oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dreams that you dream of, dreams really do come true. Ooh, someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like lemon drops, high above the top.
Twoim zdaniem, dla kogo jest Jeep Camp?
Jeep Camp jest dla każdego, kto kocha Jeepy przede wszystkim, ale myślę, że dla każdego, który w ogóle chce poznać też Jeepa, ponieważ jest to, że tak powiem, zbiór zwariowanych ludzi, oczywiście pozytywnie zakręconych, którzy tutaj przyjeżdżają po to, żeby się dobrze bawić, jeździć.
Jestem.
Właśnie, to jest żywy przykład takiej osoby. Tak jest. Natomiast ja dzisiaj prowadziłem trasę Maui. Trasa jest totalnie hawajska, jest mega luźna. Słuchajcie, to jest 88 km czystej, chillowej trasy. Ten krajobraz, który podziwiamy, chłoniemy go, że tak powiem, napawamy się tymi okolicznościami. Naprawdę po wszystkich wrażeniach z trasy Kapalua, którą prowadzili chłopacy i ja na początku dnia również, ta trasa była na rewelacyjny wypoczynek. Gorąco polecam i zapraszam na nią.
Ile jest załóg na Jeep Campie?
No, ponad 100. I tak moglibyśmy więcej przyjąć, no niestety no nie jesteśmy w stanie, bo tutaj hotel też ma swoje ograniczenia i parkingi, ale generalnie no jeepowcy to są tak fajni ludzie, jeepersi, że uwielbiamy robić te imprezy. To jest czysta przyjemność.
A w tym roku załogi skąd przyjechały? Z jakiej części Polski?
Z całej Polski, no mamy też załogi z Węgier, które przyjechały, już nie pamiętam, mówili mi wczoraj chyba 1600 kilometrów, tak, żeby być z nami i się bawić.
Z całej Polski? O wow, wow.
Dare to, why, oh why can't I? Ooh, ooh, ah, ah, eh, ah.